Hej, cześć, siemano, ja jestem Seedu, a to jest kolejny odcinek z The Walking Dead. Więc po prostu zaczynajmy, kontynuujmy tą historię, więc no. Zaczynamy od tego samego momentu, co poprzednio, jak zwykle zresztą, więc ciśniemy z powrotem chyba do motelu. Tak mi się wydaje. W ogóle ciekawi mnie, nie, raczej nie, jakbyśmy zabili tamtego Andy'ego, to wydaje mi się, że tak czy siak byśmy tam nie zostali.
Hey, Lee. I'd say I'm sorry for leaving the motel unattended, but, you know.
Bo tam już pojawiały się stwory.
I'm glad you showed up when you did. If you hadn't taken that shot at Andy, we might not have gotten out of there.
Were they really killing people? For food?
We should have known something was up.
How the hell did we foresee that?
Ogólnie to tak, nie mam słuchawek założonych, normalnych,
Come on, Lee.
I don't know.
nausznych.
I really don't.
Z tego względu, że tak, bo mogę, za to założyłem sobie czapeczkę.
Katjaa managed to grab this while she was in the house. She said it was with your stuff.
Pozdro dla wszystkich, którzy mają zamiar w komentarzu napisać, że w czapce się nie siedzi w domu.
Yeah, I found it while I was looking for the people who shot Mark. Do you want it?
Pozdro. Ja mogę.
Why don't you keep it? Sometimes it helps to have something you can document your thoughts on.
Nie, lubię po prostu. Więc pomyślałem, że tak nagram. Szczególnie, że myślałem o tym, by tak w taki sposób nagrać już od dawna, tylko że korzystałem ze słuchawek i nie mogłem, więc no.
How are you doing?
I'll be fine. Just not as young as I used to be. Hun, go on ahead and give me and Lee a second.
A często chodzę po prostu w czapce, więc no. Ludzie ze snapa wiedzą.
There's gonna be fallout.
For killing Lily's dad? Yeah, I would imagine so.
What do you think?
I'm with you, Kenny.
Jestem z tobą.
We'll do what has to be done.
You're damn right.
Listen, that RV back at the motor inn is just about ready. I've changed my mind. I want you to come with us when we leave.
Zmieniłem zdanie, czy początkowo nie chciał?
Yeah?
Nie wiem.
Hell yeah. We're a team, man, me and you. By taking out Larry before he turned, you saved all of us in that meat locker. And that saved my family, too. Yeah, I'd say you earned it.
Come on, Clementine.
No to fajnie.
Stay close.
Lee, did you have to kill those men?
I'm sorry you had to see that, but I only did it to protect us.
Because they tried to hurt us?
Yes.
Okay.
Hey, Dad, what's that noise?
Sounds like a car.
Nie mam pojęcia, co się dzieje.
Oh God, not more strangers.
No, słychać samochód. Otwarte drzwi.
Don't shoot! We're here to help!
Podejdźmy. Powoli niby mamy napisane, ale trzymam W. Mam nadzieję, że to nie będzie głupia opcja. Co to jest?
Figures.
Oh, crap. Baby, you gotta see this.
Jedzenie.
It's a shitload of food and supplies back here.
Chyba albo jakieś leki. Dokładnie tak.
This food could save all of us.
Ale pytanie, czy powinniśmy to kraść?
Not all of us.
Kurde, mam za głośno grę ustawioną.
You don't know if these people are dead.
Tylko 60 do 44% system.
If they come back, then we're just monsters who came out of the woods and ruined their lives.
Teraz wziąłem 50, bo nie wiedziałem, co z tymi słuchawkami.
This stuff isn't ours.
Dad, whose car is it?
Don't worry about that, Duck. It's ours now.
It's abandoned, Ducky. Don't worry.
What if it's not? What if it's not abandoned? What if it is someone's?
O Jezu. Obstawiam, że krótko był wyłączony. Nie widać tu żadnego trupa. Żadnych trupów nie słychać. Więc ktoś musiał wyjść.
You're right. We shouldn't take this.
What? Did you get some meal back there the rest of us missed out on? We have to take this stuff.
We'll survive without it.
The hell we will.
Co się z tym światłem dzieje?
We'll find a way.
Czemu on tak mryga?
The rest of us are taking this stuff.
Przez tą czapkę, że ja cię tylko ruszam i tak ten? Nie wiem.
Okay, what have we got in here?
Look, there's more food in that box.
They have antibiotics. What else do they have?
See if there's any water.
Żeby nam nie chcieli teraz dać. Żeby chcieli nam dać, znaczy się. No bo skoro już kradną tak czy siak, no to wypadałoby się podzielić z nami.
Got it?
Mimo że my raczej tego nie chcieliśmy.
Yeah. Lee, there's a hoodie in here. Could probably fit Clementine.
Clem nie chce.
She's good. Thanks.
Whatever, man. It's gonna get cold out eventually.
Hey, there were some batteries in one of those boxes. I thought they might work in your camcorder. Here, you can have some too. For your walkie-talkie.
Batteries, huh? Think you can handle those?
You're not gonna let me live that down, are you?
Super.
Oh, God. Lee, you're gonna want to see this.
To jest to nagranie, co znaleźliśmy chyba. Znaczy kamerę ogólnie. Mam na kamerze nagranie. Oho. Ktoś nas oglądał. Clem już bez czapki była.
Jake, Bart, Linda, and all y'all fucking sickos from the save lots. They call y'all bandits, but you're fucking rapists. What? Oh, darling baby, look at you. Look at you. Oh, you need a mama, sweetheart. We won't let them bandits get you, will we?
Doing, Clementine?
No.
Okay.
Where's your hat?
I don't know. Can you help me find it?
Sure. When did you lose it?
I had it a couple days ago.
I promise. If I find it, I'll let you know.
Y'all thinking you're safe? Sitting there acting like things are the way they used to be. The dead don't kill their own. It's the living you gotta be afraid of. The people I used to call friends. People who took... Don't worry, little girl. Bandits got their eye on that dairy. As long as they keep getting food from them, you'll be safe. I promise.
W sensie mam myśl. Czy ona mówiła kolejne żywe trupy? Wow. Kończy się epizod. To mogłem skończyć, chociaż nie, bo wtedy odcinek by długo trwał.
Macon is done, pal. Ain't nothing left. We gotta get the hell out of here. Lee, I need you to back me up on this.
Is this all you got?
I told you this town is tapped. Do you have any idea what we had to do to get all that? We need to leave. Duck was asking about the farm last night. Not much fazes him, but it's starting to add up. I need to get to the coast. Get him out of all this madness. Lily's not doing so good, huh?
Well, we killed her dad.
We did kill her dad. Maybe people out there got things lined up better. Better than us, at least. Could be folks who have all this shit figured out.
Do people get mad when they're scared?
Sometimes, yeah, they do.
This is crazy!
I'm the one keeping this group going!
We can sort this all out, all right? We can sort this out.
I'll tell you what we need to sort out. We can't let one person fuck this up for everyone else!
Żywe trupy, epizod trzeci. Przed nami długa droga. Oczywiście zaczynamy już dzisiaj, no bo to nie miałoby sensu, jakbyśmy skończyli po 10 minutach odcinka. Czy odrąbać Dawidowi nogę? Chyba tak mi się wydaje. No i ja i 84% graczy oczywiście odrąbało tą nogę. Wydaje mi się, że to było oczywiste. Czy zastrzelić Jolene?
Ja i 87% graczy nie zastrzeliło jej jako Meli, tylko Dani, chyba to o to chodzi. Pomóc zabić Larry'ego. I tutaj ja i 31% graczy pomogło zabić Larry'ego, czyli jestem w mniejszości. Większość osób raczej stwierdziła, że warto mu pomóc, w sensie uratować go, a nie zabijać. Nie wiem, jakby się to skończyło. Może przeżyłby. Wolałem nie ryzykować, tak? Nie mam pojęcia. Może jak skończę grę, to sobie sprawdzę te różne wybory, takie najważniejsze. Co by się stało, jakbyśmy dokonali innego wyboru? Nawet nagram wam jakiś taki odcinek, zobaczymy. Zabić obydwóch braci, no jakiś tam. Ja i 82% graczy nie zabiło obydwóch, więc spoko. Ja i 44% graczy nie ukradło jedzenia, czyli też jestem w mniejszości, no spoko. Ale tutaj też już ludzie, widzę, się zastanawiali nad tym, bo tu trochę ciężka opcja do wyboru. Spragnieni pomocy na podstawie komiksu autorstwa do jakiegoś tam ziomka. Dobra, mogę to pominąć? Proszę, powiedzcie, że mogę to pominąć. Jasne, że nie mogę pominąć, więc oglądamy sobie cutscenkę. Ja wam to wytnę. Pij mleko, czytaj książki, graj po polsku. Fajny tutaj ten dopisek. Podoba mi się. <laughs>
Previously on The Walking Dead.
Get the gates open! We've got wounded!
I want to know why you thought bringing more mouths to feed was a good idea.
Word's getting out that you want to leave the motor inn.
Well, here isn't doing us any good. You should think about coming with us, you and Clem.
Ogólnie dużo czasu mi zajmuje to zakończenie i rozpoczęcie kolejnego epizodu, więc średnio trochę. Dużo się nie będzie działo w takim razie w tym odcinku.
Did you tell anyone out there who you were, or that you were tied to this place?
That's right. I know who you are, and I know you're a killer.
He's not dead! Somebody help me!
Come on! We know this guy's not gonna make it.
No!
Sounds like a car. There's a shitload of food and supplies back here.
You're right. We shouldn't take this.
The rest of us are taking this stuff.
Don't worry, little girl. Bandits got their eye on that dairy.
Właśnie, czy to jest mama Clementine, czy po prostu jakaś baba, która ma coś nie tak w wełbie i tak zaczęła gadać?
As long as they keep getting food from them, you'll be safe.
Nie mam pojęcia. Bo bardziej mi się wydaje, że po prostu to jest jakaś baba taka, której coś się we łbie poprzewracało. Chociaż ciul wie. Żywe trupy. W ogóle inny kolor teraz jest.
Gwardia Narodowa zarządza ewakuację miasta. Lee i Kenny spierdzielają. Kenny z plecakiem Clementine chyba. Epizod trzeci. Przed nami długa droga.
Looks like this is our lucky day.
Możliwe, nie wiadomo.
Maybe. They tend to take us by surprise.
Yeah, well, the less I see, the happier I am.
Czyli łazimy po prostu w środku miasta, to jest mocno tutaj ogarnięci, w sensie na polowanie, na poszukiwania przydatnych rzeczy i tak dalej.
Lee, where do you come down on staying or going?
Jeszcze nie opuściliśmy.
You mean packing up the motel and getting in the RV?
Yeah, we've been talking about it, but have you made up your mind yet?
We should go. Motel's run its course, and it's not safe.
You're damn right it has. We pile into the RV and don't pull over till we see water. And if Lily's dead set on staying, then, well, that's the way it goes. Okay, just like last time. Over the rig, into the pharmacy, and scrape together whatever supplies are left.
We didn't leave much in there.
Hey, we're out of options. Something's better than nothing.
Dokładnie, lepszy ryc niż nic. Zobaczymy, co zostało w tej aptece, bo podobno już tu byliśmy.
Shit.
You okay?
Powtarzamy sytuację.
The ladder's come loose. I'm not sure how many more trips she's got in her.
I'm not sure how many more trips we've got in us.
No kidding.
Aha, no i co, jak ja mam wejść niby? Porąbało ich? To pierdzielnie, jak będę wchodził. No właśnie.
Looks like she's had it.
What now?
I'll find another way up.
I better get a move on.
They're blocked by all the fallen concrete.
Co tam pisze? A, Everett ten, w sensie, że jego ten... To jego rodzina ogólnie apteka. W sensie do tej samej apteki przyjechaliśmy.
So much for the military.
Ja myślałem, że po prostu to jest jakaś inna apteka, to jest ta sama. Spoko, faktycznie. Tutaj było to wyjście.
To nieźle się tu trochę porobiło. Nie przepchnę go.
Huh. They're blocked by all the fallen concrete.
Nie przyda mi się na nic ten wózek?
Huh.
Świetnie. Beczka. Nie, tu też nic. To nie mam pojęcia, nie widzę tutaj za bardzo gruz pod ciężarówką.
There's no safe way through that mess.
Tu nie widzę za bardzo tutaj opcji. No, mamy wrak. Zarąbiście, ja przechodzę dookoła. To było obok.
Kenny, come on.
Ah, shit. Damn it. I can't reach. Sorry, pal.
All right, stay put.
Czyli że jednak to nie jest dobra opcja. A jeśli podrzucę sobie tutaj tą beczkę, mogę ją teraz wziąć? Nie wiem, dalej lipa.
Are you sure you can't reach me?
Listen, you're either gonna have to get a hell of a lot taller, or my arms are gonna have to get a hell of a lot longer.
I get it. Now keep looking.
No to niezbyt dobrze.
Huh. Looks like it still works.
Wyciągarka.
Lily's not doing so good, huh?
Well, we killed her dad.
We did kill her dad.
Ciekawe mnie, po jakim czasie to jest od ostatnich wydarzeń. Mogę jakiś wybór mieć? Nie, tylko do osi. Nie wiem, do felgi bym przymocował.
It's completely flat.
Your girl still upset with me for taking stuff out of that car last week?
I hope not.
She'll get there.
Duck was asking about that guy at Hershel's farm last night.
Really? I wasn't sure it fazed him.
Of course it did.
What'd he say?
He just woke up in the middle of the night, screaming his head off. He thinks he killed Hershel's son.
Oh, Christ.
To niedobrze.
I'm sorry.
Fact of the matter is, we did.
Bardzo niedobrze.
You're sure you're up for this?
Lee, I'm fine. I've got this. Give me your hand.
Shit! Jesus. Are you okay?
Coś mi się nie podoba ten dźwięk.
I'm fine. Shit. I'm sorry, pal. I thought it'd be healed up better.
You're lucky it wasn't any worse. You could have...
Co jest?
Help me! Somebody help me! Oh God! Oh God!
What the hell is that? A walker?
Walkers don't scream, do they?
Jesus, I don't think so.
Ona już jest tak czy siak pogryziona, tak mi się wydaje.
It doesn't matter. Gotta keep moving. Let's just leave her.
Zastrzelimy jednego, pojawi się kolejnych dwóch. Nie damy rady. Sorry.
Fuck. We gotta shoot her. Put her out of this misery.
You don't know we're here.
No dobra, ją możemy.
What do you mean?
I mean, we leave her alive, and she draws them all to her, buying us time.
Ja myślałem, że mamy ją uratować. Zastrzel ją.
Kim.
Think about it. We're always worrying about the ones we can't see. She stays alive and brings them all out of their holes.
Zastrzel ją, Lee. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
Fuck, man, you're not hitting anything.
O Jezu. A to nie ona! Ja pierdzielę, co ja odwaliłem. <laughs> Do trupa strzelałem.
God damn it.
Sorry, ale po prostu taka opcja wydawała mi się najlepsza. Nie chcę, żeby tutaj cierpiała za bardzo. Ja myślałem, że na początku chodziło o to, że mamy po prostu powybijać te trupy i pomóc jej uciec.
Now look what you did. Let's move.
No wtedy akurat sorry, ale... No nie, musimy uciekać sami i nie możemy strzelać, bo jeśli się pojawi na miejsce jednego pojawi się następne dwa i tak dalej, i tak dalej. Plus stracimy dużo amunicji. Ale jeśli mamy zabić jedną osobę, żeby nie cierpiała, to wydaje mi się, że jest to akurat dobry pomysł.
Fuck! Incoming! Come on, Lee!
Sorry, Kenny.
It's sturdy as hell, but we ain't got much time. Get everything you can out of these racks. Don't forget underneath the counter this time. I'll clear down here and then we gotta go.
Zarąbiście, quick time event. Ciekawy dosyć. Ciekawe, czy mogę pominąć coś ważnego. Tu już nic nie ma, nie ma. To... Miałbym więcej czasu wtedy, jakbym wziął ją ten. No i dupa. Aha, jest dużo rzeczy.
Fuck! Incoming! Come on, Lee! Up and over. We're still clear. Let's hustle.
O, w mordę! Drzwiami, kurde. Ej, fuck, nie mam siły! No to jest kolejny taki quick time event oszukany, w sensie, że nie da się nic z tym zrobić. Do końca, w sensie.
Fridge!
Co lodówka? Oj, sorry.
Out. Let's fucking get out!
Dawaj, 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 dawaj. No nie mogę nic mu zrobić. Nie mogłem trafić, wytyfy. Musiałem niżej celować, niż był znaczek. Oj, oj, oj. Kurde, Lee, uciekaj.
Let's go, pal.
Inaczej by się to potoczyło, jakbyśmy nie strzelali. Ale laska by cierpiała dosyć mocno. No i niby tak czy siak jej nie pomogliśmy za bardzo. Ale wydaje mi się, że dokonaliśmy dobrej opcji, tak czy siak. Co Clem robi? Krótkofalówkę ma?
You're back. Ben found some stickers in a drawer, and I put them on my walkie.
Hey, Sweet Pea. That's neat. I'll find you in a minute.
Kochanie, fajnie. Ciekawe mnie, ile to już czasu się znamy z Clem w ogóle.
Looks like we got the kid on watch again.
What'd you get?
We might as well leave a sign out that says the men are gone. Come and rape our women and children.
Z Clem, z Kennym, bo to wszyscy są w tym samym czasie poznani.
So, what did you get?
Lot of stuff.
We're fine, by the way.
Nice work. This'll keep us going. If we carry on like this, we'll get through the winter here.
The winter? We'll freeze our asses off here.
Because piling into an RV with you two, after what you did to my dad, is so appealing.
Why wouldn't it be? You know I'll do what it takes to keep everyone safe.
We're already safe.
We have to go eventually, Lily.
We don't have to do anything.
You didn't want to go because of your dad's health, but he's gone now.
Easy, Kenny.
At it again, are we?
Can it, Carly?
Don't boss people around.
I'm sorry. Somebody needs to make executive decisions for the group, though. And I don't think you're capable anymore.
We're strongest together. It can't be you versus us, Lily. We're sorry for what happened to your dad, but we're in this together now.
What about the food situation? What about protection? What about when this place falls? Somebody's got to be thinking about this shit.
How has this not been working? We have everything we need.
Because of me, Lily.
That's BS, Kenny. And you know it.
What about medicine?
We deal with shit as it comes, just like we always do.
And when 15 bandits hop over that wall in the middle of the night? What then? You just gonna deal with that?
Everything that happens to us is another excuse for you to pull this crap about leaving.
To nie tą opcję wybrałem.
All I want is a week of peace, of not hearing it.
We wouldn't even be fighting about our medicine and supply stocks if we hadn't fucked up downtown.
Ja nie zrozumiałem, o co w niej chodzi.
What do you mean?
Some girl came screaming out of an alley. She had dead hanging all over her. She was making enough noise that we would have had plenty of time to get what we needed. Instead, smart guy shot her.
He what?
He put her out of her misery. Stupid.
I couldn't let her suffer.
We're all suffering.
Some more than others.
We've been putting our lives on the line doing these runs into the city. You wouldn't believe the shit we see.
We all appreciate it, Ken.
Y'all should be giving Lee hell for not doing what needed to be done.
It's not so easy for him.
Dlaczego tu chodzi w ogóle? Ja nie rozumiem, co tu się odwala.
Look, Macon and his people aren't saving.
Raz mnie opierdzielają, raz to nie jego wina, coś tam, coś tam.
It's not a town. It's full of walkers, and the people who were left are dying and wandering out onto the streets. It's hell on earth, and it's coming this way.
Co jest?
It's not going to be easier out on the road!
How would you know?
What I know? I know you're not above murder. I know somebody has been stealing our supplies. That's right, stealing! And I know the list of people I can trust here gets smaller every day. Now everybody get out!
Ktoś nas okrada. Mhm.
She'll get over it.
She's riling everybody up otherwise.
You understand, Ken.
She's right about one thing. None of this is getting any easier.
Kurde, jest 14:40, ja muszę ten film jeszcze zmontować. Ale w tym momencie właśnie będziemy chyba kończyć.
Oh, things are coming to a head.
Znaczy zaraz jak będzie ten gra normalnie.
You could say that.
Well, I think you did good today, and I find myself thinking that most days.
Thanks.
It's probably worth following up with Lily about what she was saying about missing supplies. With her wound up the way she is, I don't want to see her paranoid.
No question.
And I'd like to talk when you've got a minute.
Pytanie, czy zapisy są tylko pomiędzy cutscenkami, czy w trakcie gry także? W sensie, że teraz mam na przykład zapis. Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że jak jutro odpalę tę grę, to nie będę musiał grać sobie od początku. Ale to by było na tyle, więc dziękuję wszystkim za oglądanie tego materiału. Ja lecę go szybko montować, zrobić miniaturkę i wstawić na YouTube, bo na 18 muszę zdążyć. Wydaje mi się, że dam radę, ale no tak czy siak robię to dosyć późno, później niż zwykle. Bo zwykle o 14:40 to film już jest dawno wstawiony na YouTubach i czeka na wstawienie premiery, więc wstawienie premiery na tak, no, na opublikowanie, więc pozdro 600. Trzymajcie się, do następnego oczywiście. Zostawcie łapkę w górę, bądź w dół, w zależności od tego, jak ten film wam się spodobał. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!